Szanowni Państwo, chcieliśmy bardzo serdecznie Państwa przywitać na dzisiejszej konferencji prasowej, która związana jest z interwencją poselską po skandalicznych wypowiedziach przedstawicieli rządu dotyczących próby zniszczenia zabytku Dolnego Śląska, na którym jesteśmy dzisiaj. Ten zabytkowy most, który ma ponad 111 lat, jest chlubą Dolnego Śląska, zabytkiem, który został już dzisiaj wpisany do rejestru zabytków wojewódzkich, podlega ochronie. Dlatego dzisiaj, kiedy chcemy żądać od państwa polskiego ochrony zabytków, okazuje się, że zarówno Ministerstwo Kultury, jak również Ministerstwo Infrastruktury poprzez niekompetencje swoich przedstawicieli doprowadza do tego, aby wznawiać emocje dotyczące ochrony tego mostu. Chcieliśmy dzisiaj podziękować wszystkim mieszkańcom, od których otrzymaliśmy interwencję i zaproszenie, wszystkim grupom, które w Polsce chronią i bronią tego mostu przed niekompetencją państwa polskiego w wymiarze wiceministra edukacji, wiceministra kultury pana Lewandowskiego, jak również przedstawiciela PKP PLK pana Ireneusza Merchel. Chcę powiedzieć, że skandaliczną wypowiedzią stała się wypowiedź nie tylko pana ministra Lewandowskiego, ale również przedstawiciela PKP PLK, który powiedział wprost, że dopuszcza możliwość wyburzenia tego mostu, jeżeli znajdą się środki na jego odnowienie. Proszę Państwa, dotarliśmy do informacji, że ten most jest w dobrym stanie. Jego renowacja może kosztować naprawdę niewiele, rzędu kilku milionów złotych. Tutaj 3 lata temu jeszcze jeździły szynobusy. Dlatego żądamy tego, aby minister infrastruktury, pan Adamczyk, zdymisjonował pana Ireneusza Merchela, prezesa Polskich Linii Kolejowych, odpowiedzialnego za stan tej infrastruktury, który dopuszcza możliwość wysadzenia tego mostu. Nie tylko zabytku, ale mostu, który ma służyć mieszkańcom. To jest linia łącząca Jelenią Górę z Lwówkiem Śląskim. Ta linia już dawno powinna być wyremontowana. 3 lata temu jeździł tu jeszcze szynobus. Nie musimy być skazani na niekompetencje urzędników, dlatego jesteśmy dzisiaj z interwencją poselską, aby bronić tego mostu. Nie pozwolimy go ani wysadzić. Tak naprawdę ta misja, Mission Impossible, ma być misją niemożliwą do wyburzenia tego mostu i żądamy Mission Possible, aby dokładnie wyremontować ten most i linię kolejową, aby ona służyła turystom, aby służyła również mieszkańcom, a więc do tego, do czego została przeznaczona.
Szanowni Państwo, <clears throat> pan wiceminister kultury, pan Lewandowski, Nie pozostawia żadnych złudzeń. Ja zacytuję słowa, które wypowiedział, dlatego że po tych słowach zdecydowaliśmy się podjąć działania również poselskie, bo na początku uważaliśmy, że to jest jakiś chyba żart, kpina, być może jakiś wakacyjny wygłup po prostu jednego z urzędników. No ale po wypowiedzi wiceministra nie ma żadnych wątpliwości. Otóż cytuję fragment wypowiedzi. To jest świetny pomysł, żeby takie produkcje tam, czyli tutaj na moście, realizować. Więc my chcielibyśmy, żeby ten most zagrał w filmie. Pan wiceminister Lewandowski dodał także, że zniszczona ma być tylko mała część mostu. Cytuję to dlatego i dla tych, którzy uważają, że tematu nie ma. Otóż to pan wiceminister kultury rozpoczął tą dyskusję. Wczoraj złożyliśmy interpelację. Poprosiliśmy o pełną korespondencję między Ministerstwem Kultury a tymi, którzy chcą realizować tutaj ten film i realizować wyburzenie tego mostu. Szanowni Państwo, to jest absolutnie kuriozalny pomysł i nawet wtedy, kiedy konserwator zabytków, bo wczoraj się wypowiedziała, że ona na to nie pozwala. No, my bardzo się cieszymy i będziemy dopingować pani konserwator zabytków, pani minister, żeby oczywiście przypilnowała mostu. No ale jak patrzymy, jak PiS podejmuje decyzję, no to z całym szacunkiem to tak jakby odnieść się do 10 maja, tak jakby PKW miała wpływ na to, czy 10 maja się wybory odbyły, czy nie. To mniej więcej tak samo. To tak samo jak ułaskawienie bez skazania jest prawnie niemożliwe, ale prezydent Duda potrafił ministra, który nie został prawomocnie skazany, ułaskawić. To mniej więcej tak samo. Więc dlatego tu jesteśmy, bo podchodzimy do tej sprawy teraz bardzo serio i bardzo poważnie, bo to chodzi po pierwsze o pewną tradycję, historię, ale też chodzi o publiczne pieniądze. No jeśli mamy z publicznych pieniędzy zapłacić ekipie filmowej za zburzenie zabytkowego mostu, który ma robić za krajobraz do gór w Szwajcarii, no to to jest niegospodarność. To ktoś za to powinien odpowiedzieć. Dlatego uważamy, że po tych słowach również wiceminister kultury powinien się podać do dymisji, aby żaden inny polityk tak lekko nie formułował i nie rozpoczynał rozmów na temat zburzenia zabytków, które są dla nas wszystkich bardzo cenne i istotne. Amerykańska ekipa filmowa, jeśli chce wyburzyć, ma kilka mostów do wyburzenia w Stanach. Brooklyn Bridge, nie ma problemu, można wyburzyć, ale dlaczego polskie akurat mają być wyburzane? Te, które przez tyle lat przeżyły i pierwszą, i drugą wojnę światową, a teraz mogą nie przeżyć rządu ministerstwa pana Glińskiego. Wczoraj jako członek Komisji Infrastruktury, wczoraj rozmawialiśmy z przewodniczącym Komisji Infrastruktury Sejmowej i chcemy, aby na najbliższym posiedzeniu komisji Ten punkt dotyczący tego mostu, nie tylko oczywiście wycofania się z kuriozalnego pomysłu wyburzenia, ale również debaty na temat wyremontowania tego torowiska, jak również mostu, jeśli będzie taka potrzeba, aby się na Komisji Infrastruktury ten temat pojawił. Chcemy zaprosić zarówno pana wicepremiera i ministra kultury, pana Glińskiego, ale również przedstawicieli PKP, aby przedstawili informacje, jakie trzeba wyłożyć tutaj środki, żeby faktycznie on mógł funkcjonować tak, jak jeszcze to było w 2015 czy 2016 roku. Więc, szanowni państwo, stoimy na straży tego mostu, nie oddamy tego mostu, nie pozwolimy na to, żeby został zburzony i liczymy na szybką wypowiedź nie tyle pani minister, która odpowiada za zabytki, bo zdajemy sobie sprawę, że ona będzie go bronić, ile osób, które w tym kraju podejmują wszystkie decyzje. A w tym kraju podejmuje decyzję Jarosław Kaczyński, premier Morawiecki, jak widać też wicepremier Gliński, a oni milczą w tej sprawie. Więc dopóki będą milczeli, dopóty my będziemy o tym głośno mówić i będziemy chcieli zatrzymać wszystkie te niewłaściwe i złe decyzje, kuriozalne, jak się wydaje, i obłędne. No dla nas to jest totalny obłęd to, co proponują przedstawiciele rządu. Więc komisja, jak tylko zostanie wyznaczony termin, to oczywiście Państwa poinformujemy. Chcę więcej powiedzieć, będziemy chcieli zaprosić osoby, które rozpoczęły ten protest i chcemy im gorąco podziękować, mieszkańcom, którzy też tutaj przyjeżdżają i również walczą i nie byłoby pewnie nas tutaj, gdyby nie ich zaproszenie, za co chcemy im bardzo podziękować, ale odwzajemnić się tym samym zaproszeniem na Komisję Infrastruktury, tak aby mogli od siebie powiedzieć, dlaczego również dla lokalnej społeczności ten most jest tutaj ważny, już nie tylko z punktu widzenia walorów zabytkowych i pewnej tradycji i historii, ale również z punktu widzenia walorów takich, z punktu widzenia mieszkańców, którzy tutaj mieszkają. Więc jak zostanie tylko ta zwołana komisja, to Państwa poinformujemy i również zaprosimy i będzie można obserwować. Ci, którzy nie będą mogli jechać do Warszawy, będą mogli obserwować na bieżąco w internecie o postępach. A wczoraj wysłaliśmy, tak jak powiedziałem, z panem posłem Borysem interpelację bezpośrednio do premiera Morawieckiego o pełną informację o stanowisko rządu w tej sprawie, jak również o pełną dokumentację między ministerstwem a ekipą filmową, która chciała wyburzyć ten most.
Chcę powiedzieć, że minister Lewandowski, chyba zakochany w sztuce filmowej, chciał nam powiedzieć, że żeby wysadzić most i że wszyscy będziemy z tego zadowoleni. Panie ministrze, wysadzić to pan może kładkę w oczku wodnym, prywatnym co najwyżej, ale most na Dolnym Śląsku o tak cennych walorach funkcjonalnych i zabytkowych proszę pozostawić naprawdę w spokoju dla mieszkańców Dolnego Śląska, dla wszystkich tych, którzy chcą korzystać z tej atrakcji turystycznej. Chcę powiedzieć, że sprawa naprawdę była poważna, dlatego że chcielibyśmy również zapytać Kancelarię Prezydenta o udział pani Rowińskiej, kiedyś producent filmowej. Wiemy, że tutaj Pani Rowińska, która prawnie współpracuje z kancelarią pana prezydenta, była obecna, było obecne wojsko, była obecna straż pożarna, wiele służb państwowych, a więc sytuacja była niezwykle poważna do tego, aby o włos nie dopuścić do wyburzenia tego mostu. Podkreślam raz jeszcze, obowiązkiem państwa polskiego, szczególnie urzędników Ministerstwa Kultury i Ministerstwa Infrastruktury, jest dbanie dokładnie o te zasoby, zarówno w wymiarze kulturowym, jak również w wymiarze funkcjonalnym. Ta linia mogłaby funkcjonować tak, jak funkcjonuje obecnie wyremontowana linia pomiędzy Legnicą, Lubinem a Głogowem. Dokładnie wyglądała tak samo kilka lat temu. Dzisiaj jeżdżą tam pociągi nawet Intercity. Służą po prostu mieszkańcom, łączą te miejscowości ze światem. Żądamy tego, aby Ministerstwo Infrastruktury przekazało od lat oczekiwane środki na modernizację tej linii i aby pan minister, podkreślam teraz jeszcze, zdymisjonował pana Ireneusza Merchela, prezesa PKP PLK, który dopuszcza wyburzenie tego mostu i nie przeznacza środków finansowych na modernizację tej linii. O to będziemy prosić. Będziemy z interwencjami w różnych miejscach, będziemy dokładnie sprawdzać, jakie były rozmowy, jaki był ich przebieg, jakie były również zobowiązania.
Cieszę się bardzo, że tu jesteśmy, bo nie tylko widzimy most, jaki jest piękny, ale widzimy całe otoczenie. Jest to teren podlegający ochronie. Tu jest Natura 2000, tu jest Park Krajobrazowy Doliny Bobru. I linia kolejowa z Jeleniej Góry do Lwówka Śląskiego i dalej, bo był pomysł, żeby do Złotoryi doprowadzić tą linię, ma służyć po pierwsze temu, żeby skomunikować ten teren, który należy do najbardziej wykluczonych komunikacyjnie, i most jest elementem tej linii. Bez tego mostu nikt nie uruchomi linii, która zaledwie 3 lata temu jest nieczynna. Mieszkańcy liczyli się z tym, liczyli się, że jak najszybciej ta linia będzie wyremontowana. I niestety Urząd Marszałkowski zwleka z przekazaniem, trwają rozmowy. Ja sama organizowałam w Sejmie spotkanie na ten temat i wiem, że nawet 20 milionów złotych to wystarczy, aby całą linię uruchomić z Jeleniej Góry do Lwówka Śląskiego. I proponowałabym, zamiast myśleć o takim barbarzyńskich pomysłach i wizjach zarobienia pieniędzy na burzeniu mostu, skupić całą energię na remoncie linii kolejowej, bo ona jest potrzebna i ten most jest elementem tej linii. Chcę powiedzieć, że wielką bzdurą i kłamstwem jest to, że wyburzenie mostu pozwoli uzyskać pieniądze na remont linii.
Pieniędzy na remont linii nie brakuje. Są oszczędności na wielu zadaniach w PKP. Pieniędzy jest dużo pochodzących z Unii Europejskiej i nie łudźmy i nie czarujmy tu ludzi, że my nagle chcemy zaoszczędzić i zdobyć jakieś pieniądze zagraniczne. Ja się mocno dziwię temu, że Amerykanie traktują Polskę, nasze cenne zabytki, jako kiedyś traktowano trzeci świat, bo tam w tej chwili się też tak nie traktuje. Że u nas można wyburzyć wszystko, można wszystko zniszczyć za jakieś drobne pieniądze. Nie potrzebujemy pieniędzy na remont linii, bo pieniądze są i w budżecie państwa, i w środkach unijnych, które są zagwarantowane na remont linii kolejowych. Ta linia kolejowa z Jeleniej Góry do Lwówka jest najpiękniejszą linią, jeżeli chodzi o krajobraz, jeżeli chodzi o widoki, które możemy podziwiać. I to jest szansa, żeby ten teren niedoinwestowany bardzo turystycznie dofinansować, żeby tutaj stworzyć odpowiednie miejsca, żeby ludzie przyjeżdżali, bo tu to, co tutaj widzimy, nie zobaczymy tego nigdzie. I nie można mieć takich barbarzyńskich pomysłów, bo my nigdy nie pozwolimy na wyburzenie tego mostu, a wnioskuję jeszcze raz, żeby tę linię remontować. Chcę tylko dodać, że 2 lata temu w Urzędzie Marszałkowskim powstała umowa koalicyjna między PiS a bezpartyjnymi samorządowcami, której celem było między innymi, ale ważnym punktem było udostępnianie linii kolejowych. Ta linia, najłatwiej ją było udostępnić. Minęły 2 lata, jeszcze nic nie zrobiono, tylko jakieś szalone pomysły w głowach powstają. Proszę Państwa, apeluję do Urzędu Marszałkowskiego, do pana marszałka i do pana ministra, aby w końcu podjęli decyzję, bo to nie jest drogie. To jest natychmiast potrzebne mieszkańcom.
Szanowni Państwo, my nie pozwolimy na wdrażanie filozofii talibów, którzy w Afganistanie strzelali do rzeźb. Nie pozwolimy na wyburzenie tego mostu i dlatego będziemy go bronić zarówno na poziomie samorządu, jak również na poziomie parlamentu. Stąd interwencja. Jest z nami również pierwszy prezydent Jeleniej Góry, były poseł, ale także historyk i radny sejmiku, pan Marcin Zawiła.
Znaczy, bardzo krótko. Pikanterii dodaje fakt, że o tą linię wystąpił formalnie Urząd Marszałkowski. Na ile szczerze, nie wiem. I co? I w tej chwili przekaże kolej linię bez jednego mostu? Jak oni to rozliczą? To już zaczyna zakrawać o śmieszność. I ciągłe płacze, że za dużo pieniędzy na kolej, za mało na drogi, no to udowadnia jednoznacznie tezę pani poseł, że te pieniądze są, tylko trzeba chcieć je wykorzystać. Trzeba chcieć zauważyć Lwówek, Wleń i te mniejsze miejscowości. To trzeba po prostu zrobić. Dziękuję.
Szanowni Państwo, <clears throat> po tej wypowiedzi pana wiceministra kultury czekamy na stanowisko jasne, czytelne, Ale też rzetelne pana premiera Morawieckiego, żebyśmy nie mieli żadnych wątpliwości, bo tutaj mamy z jednej strony wiceministra kultury, który chce wysadzać część tego mostu, konserwator, która twierdzi, że się nie da wysadzić, bo jest to w rejestrze zabytków. Doskonale wiemy, że od tych decyzji też można się odwołać, więc wszystko jest jakby otwarte. Dlatego tu stanowisko rządu jakby jest istotne, żeby również tą część historyczną, tą tradycję tutaj ochronić. I to niezależnie od tego, czy pan wiceminister zakochał się w aktorze i podobają mu się takie filmy z udziałem Toma Cruise'a, czy nie. Bardzo się cieszymy, my też lubimy Toma Cruise'a, ale ten most jest w Polsce i ten most musi przetrwać. Przetrwał tyle, to i przetrwa kolejne lata, a dodatkowo można przy okazji zrobić wszystko, żeby zabezpieczyć pieniądze, żeby go po prostu wyremontować.
Czy są pytania z Państwa strony?